No dobra, moi drodzy, to zaczynamy przystępować do montażu paneli fotowoltaicznych. Zanim byśmy przystąpili, to wiesz, co byłoby dobrze zrobić? Zrobić pomiary. Ile my tego potrzebujemy prądu.
Okej.
Bo na dziko używamy sobie 12-woltowej, czyli do oświetlenia, do pompki tutaj. Kamera łapie tu, ładnie, pompka w zbiorniku, truma, boiler. Co jeszcze? Na 12 V mamy, w razie czego ogrzewanko, tu piecyk. Nadmuch.
Lodówka i to lodówka turystyczna.
Lodówka turystyczna bardziej. Właśnie, lodówka turystyczna mogę tylko powiedzieć, że ma 60 W, bo nie wziąłem jej ze sobą. Ta lodówka będzie chodzić na gazie, no bo jak jesteśmy na dzikusa, używamy ją sobie na gazie, jak najwięcej rzeczy na gazie, dlatego między innymi właśnie wtrafił tutaj boiler gazowo-elektryczny, wcześniej był sam elektryczny, taki boiler TT, zaraz Wam pokażę.
Tak.
Idziemy, przyniesiesz watomierz? Byśmy go podpięli i zobaczyli, co ile prądu sobie zżera.
Jasne.
Słuchajcie, tu mieliśmy wcześniej taki boiler zamontowany. On robi papa i witamy się z nowym boilerem. No, załączył się.
Tak.
Czyli sam energoblok pobiera 10 W.
10 W. No ale to bierze z sieci zewnętrznej. No jakby, jak jesteś na polu kempingowym.
Ale jeżeli ja będę podpięty bezpośrednio poza siecią, to też będzie pobierał 10 W chyba. Czy nie? Nie.
Nie.
Wtedy nie będzie pobierał.
Nie, no bo
Byśmy musieli dać watomierz na akumulator teraz.
na akumulator teraz.
No, ponad pół, no pół ampera bierze.
No 7 W przy 12 V to powinno być jakieś 0,6 ampera, no tak.
No to masz 0,6, no.
No tak. No, zgadza się.
Czyli mamy pół ampera na jedną żarówkę.
Tak, pół ampera na jedną żarówkę. Żarówek takich masz 4. I 3 na suficie to w sumie 7.
Zmieniam je na 4. Trzeba je zmienić na 4.
No. To włącz wszystkie te.
Słuchajcie, mamy...
Zobaczymy, ile światła, same światła ile biorą. Wszystkie światła.
Dobra.
Tu łazienka.
To akurat będzie najmniejsze. Właśnie, ja byłem zawsze ciekaw. Inaczej. Ile łazienka pobiera, bo ja sobie przerobiłem tą łazienkę, wiesz?
Dobra.
O! Sama łazienka pobiera to samo. Pół ampera.
No.
<laughs> Nawet więcej niż to.
A czekaj, jak włączę, to skoczy?
No. Oczywiście.
Dobra. Czyli dobrze wskazuję.
No dobra.
Okej.
No to...
To jedziemy.
Ja pierdzielę, to wiesz, co to będzie?
No.
Zanik po prostu energii elektrycznej.
Tu.
Tu, tu, tu. Tam włączyłeś?
Tak.
Tu. Mamy całą przyczepę oświetloną.
I jeszcze nie ma żadnego więcej światła, którego możemy włączyć.
Nie.
A zewnętrzne nie będą chodziły na
Nie będą chodziły. Gotowy?
Gotowy. 5?
5,3 ampera. 5 amper.
5 amper.
Teraz to na waty trzeba przeliczyć. Samo oświetlenie.
No 5 amper razy 12 to będzie miał waty. 60.
60 wat.
No.
Samo oświetlenie.
Tak.
Tu mamy 76 wat pobór. Pamiętajmy, żeby odjąć 10, czyli jakieś 66.
Gasimy światła.
Nie, będziemy od tego odejmować.
Dobra. Okej.
Już?
Tak.
I co tam mamy na pompce?
93, 93, 92.
92.
92. Tu mamy do 8, 12, 15 W.
15 wat pompka.
Tak.
Ok. Następnie nadmuch, gdyby nam było zimno.
Nadmuch od pieca, tak?
Tak.
Podpiszemy.
Ile masz?
89.
Ok, 89.
9 minus 77 to jest 12 W.
Lodówka będzie chodzić na gazie, ale boiler mimo wszystko też będzie potrzebował napięcia. Czyli załączamy sobie tutaj część gazową.
Tak.
Załóżmy, weźmiemy te 70 stopni. Co zrobiło?
77, 78 W prawie.
78.
Tak.
A, to niedużo.
Czyli boiler.
Tak, boiler to będzie miał z 5 W.
Boiler 5 W.
No tylko elektronikę ma.
Tak.
Naładować jakiś telefon, coś takiego, tak? No bo to różnie bywa.
Tak.
Trzeba by naładować jakiś telefon. To załóżmy, że weźmiemy sobie
Mój telefon jest podłączony. Czerwony kabel byś musiał tylko podpiąć.
czerwony kabel, proszę bardzo. Hop, coś wzrosło? O 2 waty, 3 waty.
Więcej.
O!
Więcej.
30 wat. Doliczając do tego kawałek telewizora. Załóżmy sobie, jak będziemy chcieli, laptopa. Ale laptop to dopiero po sieci. Czyli tak będziemy mieli przetwornicę.
Laptop to po przetwornicy, tak.
Na pewno można doliczyć 25 W do przetwornicy.
Tak.
30 W. Tego będziemy świecić jakieś 4 godziny. Możemy zapisać gdzieś to na kartce? No bo przyjdziesz do przyczepy, no zanim cokolwiek zrobisz, tak? No to załóżmy, że
30 W razy 4 godziny.
tak. Następnie
No.
pompka będzie chodzić sobie 2 godziny. Nawet nie, godzinę.
No przyjmijmy, że dwie.
No, dobrze, 2 godziny.
To jest 15, no ma jakiś prysznic, to razy 2 godziny.
No.
Okej.
Tak.
Dobrze.
Boiler niech też se pochodzi z 2 godziny.
Boiler, ale to jest tylko 5 W, bo to jest tylko zasilane, to testerową.
No tak, no ale 2 godziny to jest 10 W.
5 W razy 2 godziny, dobrze.
Ładowarki, kable, no dobra, to nie chodzi 10 godzin na pewno.
Przy czterech urządzeniach, czyli 50, 40, 60 W.
Tak. Tak.
60 W razy 4 godziny.
10.
Co?
10.
10.
10. No bo to wiesz, co chwilę ładowarka będzie do baterii do tego.
Dobrze. Tak. Razy 10 godzin, dobrze.
I laptop 3 godziny.
280 razy 3 godziny.
Razy 3.
No to trzeba to pododawać. 840 równa się 1600 Wh.
1600 Wh na dobę. A maksymalnie co będziemy mogli uzyskać, to myślę, że przez dobę one zrobią może 2000 Wh.
No to mniej więcej przez dobę zrobią tyle, co będziesz zużywał, bo zużywasz 1600.
Tak.
Czyli powinieneś wejść na zero.
Czyli powinien wyjść na zero wtedy. Czyli musimy założyć sobie, tak jak mówimy, panele 680 W.
3 panele.
Będzie idealnie. No dobra, moi drodzy, to mamy te wyliczenia całe.
To są oczywiście rozważania amatorów.
No, szacunkowe. Tak, potem będziemy robić testy tak naprawdę na polu kempingowym, czy na polu jakimś tam, gdzie będziemy.
Tak.
Dokładnie, zrobimy sobie te testy już na majówkę, zweryfikujemy, jak to w rzeczywistości, czy się udało być samowystarczalnym, czy nie.
Życie to zweryfikuje.
Uśmiechnij się ładnie. Dobrze, słuchajcie, Dolcamp przyjechał do nas osobiście wspomóc nas w montażu paneli fotowoltaicznych. W razie W on jest odpowiedzialny za te właśnie te plastiki. Jak ty to mówisz? To działa na 100%, tylko trzeba wiedzieć, jak to zrobić.
Tak.
Okej, no ja...
Dlatego ja jadę do domu.
Nie, ja się bałem, dlatego ja zamówiłem kątownik, ale kątownik zamówiłem naprzód, słuchajcie. Też chciałem tutaj dać z kątownika, przy czym Piotr powiedział, że nie ma takiej potrzeby. No dobra, ale wytłumacz teraz widzom ładnie, dlaczego to odrysowujemy. Ja to szlifowałem, ale źle uważa, że zrobiłem.
Tak, żeby było
Ja wziąłem taki delikatny sprzęt, słuchajcie, żeby to tylko zmatowić, a Piotr mówi nie, albo czołgiem, albo wcale. Okej.
po to, żeby klej właściwie chwycił powierzchnię. Bo jeżeli będzie śliskie, to będzie słabo trzymało.
Robię, wezmę to, zmatuję gąbką i faskę puszczę dookoła, tak jak mówiłeś.
Mhm. No tak, jeszcze wstrzykniesz tam z boku, więc...
Tak, tak. I tu też wszędzie fas.
Znaczy, ta faska z boku, ona za dużo nie trzyma. Nie było...
Ale uszczelnia, żeby woda nie wchodziła.
Tak, to zdecydowanie.
Dobra. I to jest najważniejsze, bo ta woda robi szkodę. Bo ona wejdzie, zamarznie i rozpęcznieje.
No właśnie tak.
Okej.
Czyli jednak słuchasz czasami, jak do ciebie mówię.
Oczywiście, że cię słucham.
To tak się zastanawiam, czy nie wiem, żebyś to dobrze ludziom pokazywał. Czy to dobrze będzie. Bo będziesz miał 100 tysięcy wiadomości, że to jest źle zrobione.
No dlaczego nie? U nas jest tylu.
Musimy w tom obrócić.
Za chwilkę.
Tak, i teraz tym o. Teraz tak, o.
Ja tu przejmę.
Mhm.
Dobra. Ja tu wchodzę.
Idź, idź, idź.
Tak, tylko patrzę, jak mam to wziąć.
Nie, wejdź wyżej, Rafał.
Wejdź wyżej, idź ten.
I się obróć.
I się obróć.
Tak. Tylko nie ma co już.
Okej.
Tu macie wewnętrzne punkty narożniki tamtych i tu wewnątrz, gdzie jest ten dziubek wystający.
Dobra. Wewnątrz nie zobaczymy.
Mam wewnątrz nie zrobię.
Uważaj na...
To zrób tak, żeby było luźniej.
Ja mniej więcej mam nacelowane, teraz wy musicie celować, bo ja nie widzę dokładnie.
Ja.
No, do ciebie, Rafał.
No według tych kropek tutaj to nie.
Kropki są gdzieś centymetr od narożnika.
No co ja mam?
No to u mnie to jest, u mnie jest 5 centymetrów.
To połóż już, no. To już nie ma znaczenia.
Zejdź stopień niżej i zobacz pod światło, czy widać powierzchnię zniszczoną.
No ja widzę nawet stąd.
No to na tej zniszczonej powierzchni.
No. To trochę do Radka powinno pójść nawet.
Już za późno. Połóż to już, proszę cię.
Okej.
No.
No położyłem.
Ja myślę co innego, położyć obciążniki tu.
Nie trzeba.
Nie?
Jeżeli... Dobrze. Jeżeli dach jest prosty, to nie trzeba.
To chcę dać tu, tak, w tym korytku. To będzie se zawijać, bo to jest plusowy. Tu, do tego, jednego z tych.
Mhm.
Czyli zrobilibyśmy coś takiego. O.
A nawet da jeszcze ze 3 cm dalej niż...
Daj, Marcin, obcinaczki. Połączyć. I też uciąć i koniec. Będziemy wiedzieć, czy nam starczy przewodu.
Czekaj. Dla zabawy.
Dobra, ja sobie biorę trochę śrubek. Hop. Gdzie jest ta wkrętarka?
Jedna tu jest,
Niebieska jest
Nie, jeszcze gdzieś był.
jedna tu.
tu jest niebieska.
Z końcówką? Dobra. Tu mam szóstkę, dobra, damy sobie czwórkę.
Tylko dwie kropki. No zobaczymy po pierwszym.
To jest tak, będzie, ale ja zawsze daję dłuższe na wszelki wypadek.
No ja mam dłuższe niż to, co ty przywiozłeś.
Bo to, co ja przywiozłem, to było do gazowej.
Nie.
Nie. Wycofaj, wycofaj.
Ale jestem tam na wylot.
Ale odeszło.
Odeszło, odepchnęło uchwyt.
Musi być na gładko, żeby...
Okej, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Ale masz nawiercone już?
Nie.
Nie.
To wygodniej jest, jak jest nawiercone.
A po co, jak on ma wiertło? Ja idę.
Bo wtedy ci nie ucieka.
To tak nie odpycha, bo ma, nie musi pracować, tylko pracuje na
Tak. Tak.
Tak.
aluminium. Starałem się jak mogłem, ale kurna.
Dobrze. Dobrze.
To dwójka, 2,5. To jest trójka. To jest trójka, to jest 3,5 prawidłowo.
Z dwójką jest problem.
2,5?
2,5 prędzej.
No to faktycznie ty się z tym bawisz. Ja mam to śrubką ciach, ciach, ciach.
Tak, a częściowo później te już możesz.
Przykręcać już, czy też nie? Czekaj, nie dotykaj, nie ruszaj, nie oddychaj.
Właśnie teraz możesz sobie nawet jak cokolwiek chcesz, możesz już robić. No, proszę.
A oddaj śrubki.
Tam powinny być jeszcze dwie, trzy, a jak nie, to tutaj na końcu są.
A jak nie, to za mną. Na biurku leżą śrubki.
Na biurku są.
Masz? Tak. Nie wkurzę, jak mi wiertło uciekł.
To czekaj, może niech przykręci będzie.
No niby lepiej, ale czasami podczas skręcania.
No dobrze, jak widzieliście, montujemy panele fotowoltaiczne na takich właśnie mocowaniach plastikowych, co nie każdy jest do nich przekonany, ponieważ one bardzo lubią odfruwać sobie, gdy przejeżdża koło nas ciężarówka. I wcale Wam się nie dziwię, też jestem pełen strachu, czy to będzie się trzymać, czy nie. Dolcamp twierdzi, że montuje takie od lat i wszystko się trzyma, tylko trzeba to zrobić z głową i przede wszystkim słuchać producenta, to o czym mówi producent. No dobra, no to zobaczmy, jak to Dolcamp nam mówi, aby wykonać, żeby to się trzymało i nigdy nie odleciało. Słuchajcie, przede wszystkim po zaznaczeniu tak dachu mamy go zniszczyć, czyli bierzemy czołga i drzemy do oporu, aż po prostu zdejmiemy wierzchnią warstwę tego laminatu na dachu. Chodzi o to, żeby po prostu to zrysować bardzo mocno i nie było powierzchni świecącej. Tak samo tutaj te podstawy, co mamy właśnie do mocowania paneli, także musimy zedrzeć do gołego. Następnie przemywamy to porządnie acetonem, odtłuszczamy. Żadnym innym Benzyną czy czymś takim nie przemywamy, ponieważ jest zbyt tłusta, tylko i wyłącznie aceton. Następnie musimy przykleić takie podkładki dystansowe, które będą nam właśnie robić dystans, ponieważ tego kleju musi być minimum 3 mm naniesione. Myśmy wykonali podkładki po prostu zwykłe, takie, które są do śrub i mają grubości 3 mm, aby się trzymały, przykleiliśmy je po prostu super glue. Klej, który stosujemy na mocowania, to jest ISR Bostika. Naklejamy go. On absolutnie nie wymaga żadnych primerów, żadnych podkładów, wręcz nawet jest w instrukcji podane, aby nie stosować właśnie żadnych primerów. Na po prostu zmatowioną i oczyszczoną powierzchnię mamy nanieść bezpośrednio element mocujący, położyć go, nie dociskać zbyt mocno, on sam pod swoim ciężarem się ułoży i tak zostawiamy na 48 godzin. Piszcie koniecznie w komentarzach, jakie wy stosujecie sposoby na mocowanie paneli. Jak dla mnie to jest bomba i tak może zostać.
Już skożuchował. Dobra.
A nie masz takiej rolki, żeby w kwiatki zrobić wzorek?
Gdzie chcesz ten drabinę? Tutaj czy tam z boku?
Daj z boku.
Dobra. I ja to po imieniu nazywam. Chcesz matkę?
Jeszcze nie.
To tu są, tu wiszą. Nie wiem, trzymałem kamerę na głowie i chyba się nic nie nagrało. No trudno. Peszek. A to co się nagrało, to coś tam podpowiem. Opowiem. Tak czy tak było przechlapane, no nie? Nie było fajnie. Ale najgorsze przed nami jeszcze. Montowałeś w takim miejscu panel?
Tak.
Tam montowałeś? Na skosie?
A chodzi o przód? Z przodu? Z przodu chyba nie.
Nie. Tu?
Czekaj.
Już za późno.
Nie. Gdzie chcesz wiercić?
Tu.
Okej. Ja się bałem, żebyś
W imię Ojca, Ducha, Syna, niech waś zaczyna. Tak.
To czarny na dół.
A jeszcze tego więcej?
No, ten czerwony na pewno. Będzie.
Dobra.
Dobra, za dużo nawet czerwonego. Dobra, okej, dobra.
Później się pomylimy.
Okej.
Jak mi się coś wydaje.
Korytko? Później też, no nie? Też jutro.
Korytko ja bym zrobił już później.
Dobra.
To bym tylko... Czekaj.
Przykleił tu.
Żeby nam to nie przeszkadzało.
Dobry pomysł.
No ale dobra, już nałożyłeś to
Ale będzie
No już nic nie zrobisz.
nie...
skrobania będzie.
Jakoś do drugiej listwy przyłożę.
Chyba że przyłożysz dwie listwy i tego nie rozkleisz.
Świeć mi w oczy, bardzo cię proszę.
Tak?
Możemy spróbować.
No to dawaj, bierz drugą.
Przynajmniej zasłoń na stojąco.
Tylko uważajcie, żeby nie zerwać ten nakrętek, tych podkładek.
Zawsze tak podobnie.
A co ty chcesz zrobić?
Przyłożyć, żeby zabrać.
I zabrać ile się da.
Weź tak może we dwóch.
Będę się śmiał, kurwa, jak się przykleisz, to nie oderwiesz.
Jak nie?
Za świeży jest.
To nie jest kontaktowy klej.
Nie.
I na bok to bym tak odał.
No.
Co ty na to? Jeszcze? Tam do góry trochę se podnieś. I odkrywamy. Patrz jak ładnie.
Czekaj, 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 tak.
Dobra. Wiem, że tam leci.
Dobra. Mamy to. No dobra, to pouzupełniać ubytki. Bardziej na tej niż
Niż na tamtej.
I spałeś do godziny jakiej?
Czekajcie, nie przykładał.
Jakoś tak.
ósmej. O ósmej wstałem, poszedłem do pracy.
Chyba się nawet udało. Musisz wyczuć, czy tam jest dziura na środku.
Nie ma szans, żebym wyczuł cokolwiek.
Ale no, chyba trafiłeś. No dawaj, Marcinie, tą swoją listwę.
Musisz tędy wejść.
Czekaj, ja muszę wstać.
Tylko tak...
O.
Dobrze.
I nie dokładaj jeszcze do końca.
Tak.
Poczekaj, Rafał.
Dobra.
Wyszła? Czekaj.
Tak.
To ja tak kręcę.
Kręć. O, tutaj też.
Ole, wyszło. Dobra, ale daj mi więcej śrubek.
No już, no jedną ci daję i idę po resztę.
Toż tak nie będzie trzymać, to ja nie wierzę. O Jezus Maria.
Gdzie? Widzenia już masz?
<laughs>
Trzymać to będzie pytanie, czy to jest trafione, żeby się panel tu zmieścił.
A, to... <laughs> Panowie, ale czy to ważne?
Nawet mnie nie wkurzajcie. O tym cały czas mówiłem. O to apelowałem.
Będzie dobrze, nie wierzysz w nas?
No.
Nie, nie wierzę.
Uwierz mi, tu cały sprzęt i cały osprzęt jest tutaj na tej zasadzie zamontowany.
I bardzo dobrze, my też w siebie nie wierzymy.
Działamy.
Próbujemy działać coś. Wyżej. Zawieźmy sobie... A.
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, ja tu trzymam.
Nie, właśnie odwrotnie.
Nie? Ty trzymasz, a ja mam podpinać?
Tak, bo masz łatwiej tam. Co jest?
Nie wiem. Ty no.
No nie gadaj nawet.
No nie gadam nawet. No masz, na razie tej nie będę odpinał.
Dobra, to przytrzymaj mi, ja zobaczę.
Jest.
Dobra.
Trzymam.
Dobra.
Jest. Niech one se kurwa tu już będą tak.
Dobra, to teraz
Na zawsze.
Pada, pada.
zobaczmy jak on.
Trzymasz, Radek?
Trzymam.
Dobra.
Dobra, moment.
Dobra.
To teraz nie zamykaj.
Ten silikon.
Tak, dawaj klej. To wstrzel tam po prostu.
Kurwa, nie podejdzie. Ale
Dawaj, wierzymy w ciebie.
ja w siebie też.
No i widzisz.
Nie wiem, ile weszło.
Ile wlejesz, byle było, będzie dobrze, byleby zasklepiło.
Dobra. Tak mi się wydaje.
Jak się to dezintegruje. Dobrze, i teraz
Czekaj, czekaj, czekaj.
jest.
Coś tam jest.
Teraz trzymaj tak, żeby tu było na równo.
Równo. Ja będę trzymał, Radek będzie wkręcał.
Ja... Aha.
Aha.
Wolałbym odwrotnie, no ale dobra.
No. Ty tu jesteś wkrętarkowy, ja jestem sklejkowy. Idzie. Pięknie. Jak stąd. To z drugiej strony.
Już chwilunia. Jak już jestem tu, to chociaż jeszcze drugą dam.
Weszło?
Nie. Nawet pół śruby nie wyszło. O.
Dobrze, zrobiłem co mogłem.
Jasne.
Druga rzecz to...
Druga strona jeszcze, tylko i będzie cudny bot.
A później jak wyschnie, można najwyżej jeszcze raz położyć taśmę i coś tam. Nawet silikonem wtedy już. Ale to klejem by byłoby w tym samym kolorze.
Okej. Haha. Rafał! Nie założyliśmy bezpiecznika.
Jakiego?
Takiego. Gdzie jesteś?
Tutaj przy Bapiście cały czas.
Tu.
Ok, to co? Na zewnątrz zostało mi tylko jeszcze tylko podpiąć to
I on ma być na górze.
Tam.
wszystko. Pamiętajcie oczywiście, aby zabezpieczyć te panele bezpiecznikami, tak jak my tutaj na przykład 20-amperowymi bezpiecznikami zabezpieczyliśmy każdy panel, plus do tego zamontowaliśmy jeszcze diodę do każdego panela.
Za panelem. No to trzeba będzie go odkręcić.
Skończymy montaż tutaj zewnętrzny i przejdziemy sobie do środka. Ale to już zapraszam oczywiście na kolejny odcinek, w którym pokażę Wam, jaka tu dokładnie elektrownia wleci. Będzie naprawdę niesamowita moc, jeżeli chodzi o tak małą przyczepę kempingową. Dzięki serdeczne za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.